Tak Patrycja Markowska zareagowała na wieść o ciąży. Płakałam. Patrycja Markowska pod koniec ubiegłego roku zaskoczyła wszystkich sekretnym ślubem ze swoim ukochanym. Wcześniej artystka przez szesnaście lat związana była z Jackiem Kopczyńskim, z którym w dwa tysiące ósmym roku doczekała się syna Filipa. W najnowszym wywiadzie piosenkarka zdradziła, jakie emocje towarzyszyły jej, kiedy dowiedziała się, że zostanie mamą. Markowska zdobyła się na szczere wyznanie. Ludzie nie wiedzieli. Patrycja Markowska jest jedną z najpopularniejszych polskich wokalistek. Przez wiele lat musiała mierzyć się z porównaniami do sławnego ojca, lidera Perfektu, z czasem jednak zupełnie przestała na to zwracać uwagę. W najnowszym wywiadzie przyznała, że nie widzi zbyt wiele sensu w tego typu komentarzach, w końcu trudno, żeby jej kobiecy wokal brzmiał podobnie do śpiewu Grzegorza Markowskiego. W rozmowie z Katarzyną Nosowską i Mikołajem Krajewskim w podcaście Bliskoznaczni, Markowska otworzyła się także na tematy związane ze swoją przyszłością. Piosenkarka, która pod koniec zeszłego roku poślubiła swojego ukochanego, Tomasza Szczęsnego, wcześniej przez kilkanaście lat związana była z aktorem Jackiem Kopczyńskim. To właśnie z nim w dwa tysiące ósmym roku doczekała się syna Filipa. Wieść o ciąży nadeszła w niespodziewanym momencie życia Markowskiej. Artystka mocno rozwijała wówczas swoją karierę. Trochę się bałam, przyznała wprost w podcaście Bliskoznaczni. Tak Markowska zareagowała na wieść o ciąży. Miałam silną potrzebę. Piosenkarka zaznaczyła, że wpływ na jej reakcję mógł mieć także fakt, że sama była jedynaczką, nie miała więc kontaktu z młodszym rodzeństwem, nie została także ciocią. Zaznaczyła także, że była wówczas na takim etapie życia, kiedy jej kariera zaczęła nabierać rozpędu. Wtedy rzeczywiście kariera w pełni, bo to wygrana festiwalu w Opolu z piosenką Świat się pomylił, czyli taki w ogóle pierwszy przełomowy moment. Ludzie zawsze mówili, przypis redakcji, że córka Markowskiego, a tu nagle coś zaczyna się takiego dziać, a tu ciąża, relacjonowała w rozmowie z Nosowską i Krajewskim.
Markowska nie ukrywa, że ta radosna nowina wywołała w niej mnóstwo sprzecznych emocji. Nawet po latach nie jest w stanie określić, co dokładnie poczuła. Ja miałam bardzo silną potrzebę bycia mamą, czułam to w sobie od zawsze, więc takie mieszane uczucia, przypis redakcji. Jak zrobiłam test ciążowy, to pamiętam, płakałam. I nie wiedziałam, dlaczego płaczę, czy płaczę z lęku, czy płaczę ze szczęścia i chyba płakałam z jednego i z drugiego, podsumowała.